No dobra, to dzień dobry się z Państwem po raz kolejny, aczkolwiek tym razem będzie to ostatnia nagrywka w tym roku, albowiem mamy już koniec sezonu niestety, także w związku z tym, że mamy koniec sezonu, to kilka słów w ramach podsumowania tego sezonu i w ogóle, także zapraszam. A, dobra kamraty, jest już listopad. W zasadzie można powiedzieć, że historia zatoczyła pełny krąg, ponieważ no, w zeszłym roku mniej więcej również o tej porze kończyłem sobie sezon, czyli jakoś tam tydzień po jedenastego listopada a wyjechałem ostatni raz na ulicę. I tak samo jest teraz. Wówczas jedenastego listopada nagrałem dla Was pierwszy odcinek, tak testowo w zasadzie. Pierwszy odcinek nagrałem tydzień później, kiedy właśnie odstawiałem motocykl. Natomiast jedenastego listopada nagrałem dla Was tam takiego te-, testa, który wpadł jako drugi odcinek vlogowy na moim kanale. I teraz jak wi-, widać jest tak samo, czyli no co, tydzień temu mieliśmy jedenastego. Minął jedenasty i nadszedł czas, żeby odstawić moto na zimowanie, co właśnie jadę uczynić. A, udało mi się <laughs> wyczekać kawałek cieplejszej pogody. Wszystkie prognozy mówiły, że będzie śnieg i będzie bardzo niefajnie. A ja w głębi duszy wierzyłem w to, że będzie dobra pogoda, że będzie trochę cieplej. Udało się jakoś tam właśnie w ten sposób, że jest teraz sześć stopni, także niby ma być jeszcze cieplej, ale odstawiam go już, bo później to nie wiadomo co będzie, a jak będzie stał pod białym puchem, to bardzo niedobrze. No ale cóż, no. Jak koniec sezonu, to krótkie podsumowanie. Także na początek tego podsumowania powiem wam, że no, był to chyba najbardziej udany i bogaty w wydarzenia sezon e, od początku mojej przygody z Fire'em. No, w zeszłych latach po prostu więcej czasu e, spędzałem na weekendy, jak były jakieś wolniejsze dla was, to ja siedziałem sobie na uczelni. A, a jak nie siedziałem na uczelni, to byłem z Bogart Racing, z W S T, obecnie z W R T na jakichś tam zawodach. W tym roku tych zawodów było zdecydowanie mniej, także pojeździłem więcej. W zeszłym sezonie to w ogóle była jakaś masakra wyjazdowa, bo tam jak miałem jeden weekend wolny dla siebie, to było wszystko, także no jak miałem już ten weekend wolny dla siebie, to <laughs> ostatnią rzeczą, jaką chciałem robić, to było wychodzenie z domu, jeżdżenie gdzieś, tylko po prostu wtedy siedziałem, robiłem jakieś inne rzeczy. A w tym roku, w tym roku wyszło tak, że no, na uczelnię już nie biegam, um, bo zostało mi tam już napisać tylko jakąś tam pracę. E, wyjazdów e, z Warsaw Racing Team e, czy W S T było w tym roku też zdecydowanie mniej, także no weekendy miałem jak gdyby dla siebie. W związku z tym w tym roku E, weekendy, słuchajcie, udało mi się spędzić na zawodach, udało mi się spędzić na torach, ale akurat właśnie e, z M U A jako zawodnikiem, nie tyle jako, tam, nie wiem, media robiące zdjęcia i tak dalej, tylko właśnie ja sobie jeździłem jako zawodnik, ja sobie startowałem na tym torze. Udało się też y, pouprawiać trochę mototurystyki, bo wylądowałem przecież dwa razy u Dextera, wylądowałem sobie na moto na działce w ramach paru dni urlopu. Także naprawdę w tym roku nie wiem, ile przejechałem. Powiem wam, że pewnikiem któregoś dnia w grudniu siądę sobie do mojego magicznego Excela i tak jak zawsze co po roku zrobię sobie małe podsumowanie na podstawie rachunków ze stacji paliw. Robię sobie takie, notuję sobie przebieg, później wrzucam to sobie do Excela i patrzę po prostu, jak to się tam prezentowało. Zobaczę, ile przejechałem. Wydaje mi się, że w tym roku udało mi się zrobić całkiem sporo, bo aż, <laughs> a dla mnie to jest naprawdę aż około pewnikiem siedem tysięcy kilometrów. Coś koło tego, jak sądzę. I to jest naprawdę w moim wykonaniu, patrząc na to, co się działo w, w zeszłe dwa lata ostatnie, no to jest naprawdę całkiem sporo, no bo tak jak mówię, wcześniej w ogóle nie miałem czasu na jeżdżenie. Bardzo mało jeździłem, bardzo rzadko jeździłem, także no jestem zadowolony z tego, co udało mi się uciągnąć w tym sezonie. Także no tak jak widzieliście, no byłem dwa razy u Dextera. Um, udało mi się pojechać dwa razy na tor do Radomia, udało mi się pojechać dwa razy na tor do Lublina, z czego jeden zakończył się glebą. <laughs> E, udało mi się wystartować raz na ćwiartce, dwa razy przejechać się w ogóle na ćwiartkę. W sumie to byłem jeszcze trzy razy na ćwiartce, bo pojechaliśmy jeszcze przecież mm, na Dajtki, aczkolwiek tam no nie startowałem, tylko filmowałem dla chłopaków. Dwa razy byłem w Niemczech z chłopakami, no ale to też jak gdyby nie, nie wpłynęło to na jakieś tam, nie wiem, moje vlogowe nagrywki, ale no na, na kanale na pewno coś tam się znalazło już, a reszta dopiero się znajdzie. Także no w tym roku udało się pouprawiać i trochę mototurystyki, bo tam z Dexterem żeśmy skoczyli sobie na Pieskową Skałę. Mm, poleciałem sobie do Kazimierza, gdzie spotkałem się z G S M. Drugim razem, kiedy byłem w Lublinie, również spotkałem się z G S M, tam również był Hev, czyli udało się też poznać Hev Motovlog. No trochę po Warszawie też udało mi się pojeździć, tak bardziej dla frajdy wieczorami i tak dalej, tutaj między innymi z Wizardem. Udało mi się też złapać z Unikiem. Także no, można powiedzieć, że było wesoło i bogato w tym sezonie, jeżeli chodzi o chociażby po poznawanie innych motovlogerów. To na pewno, <laughs> no na pewno był to taki pierwszy rok, kiedy się w ogóle kogokolwiek innego poznawało, a na pewno całkiem sporo chłopaków udało mi się poznać, to też fajnie.
Na pewno wielu z was zastanawia się, co się będzie działo w, na kanale podczas tej przerwy takiej zimowej. No i powiem wam, że odcinek na ten temat nagrałem dla was już <laughs> z miesiąc temu. Także prawdopodobnie, jeśli nie w przyszłym tygodniu, to za dwa tygodnie. Zobaczymy zresztą. Zawsze chciałem potestować ankiety na Facebooku, więc może zrobimy sobie małą ankietę, jeżeli uda mi się to w ogóle odpalić. Czy wolicie zobaczyć za tydzień, co się będzie działo na kanale podczas zimowej przerwy, czy wolicie zobaczyć sobie faki, które nakręciłem, bo skręciłem trzy faki, pociąłem, to już jest gotowe. Muszę to tylko wrzucić na kanał i dać do publikacji, także no, wyląduje pierwsze to, co, co wolicie, albo, albo faki, albo, albo takie właśnie informacje, co się będzie działo na kanale podczas zimowej przerwy. Także jeżeli zrobię ankietę, to nie zapomnijcie dać, oddać głos <laughs> w tej ankiecie. No i po prostu wrzucimy to, co będzie wam e, bardziej pasowało. Faki wpadną trzy odcinki, ale nie jednego dnia, tylko e, pewnikiem jakoś tak co dwa dni bym wam powrzucał. Także powiem wam, że nie jest zbyt ciepło. Pizga złem, straszliwie. Zastanawiałem się w pewnym momencie, czy po prostu nie zjechać na jakąś stację C P N i... <laughs> No, stację C P N, stację paliw. Naleciałość z lat młodzieńczych C P N. Czy by nie zjechać na jakąś stację, po prostu nie wziąć e, tych takich e, foliowych rękawiczek, które mają i sobie założyć. Ale już jestem tak blisko, że chyba nie ma to sensu. E, damy radę. No, także sezon dwa tysiące czternasty się kończy. Na pewno część z was jeszcze wjedzie w tym sezonie, bo to przecież jeszcze przed nami Moto Mikołaje. A tak się fajnie składa, że szóstego grudnia to sobota. Także na pewno wielu z was jeszcze wyjedzie w tym roku. Ja niestety, no motocykl będzie raczej zbyt daleko ode mnie, żeby się po niego wracać, na niego wchodzić. Także ja na moto wrócę dopiero jakoś w przyszłym roku. A kiedy, to się również okaże, bo no, zobaczę po prostu, co uda mi się zrobić przy tym motocyklu. A w zasadzie nie tyle, co uda mi się zrobić, tylko na co będę mógł sobie pozwolić, bo to są dwie odrębne kwestie. Parę rzeczy w moim życiu przyspieszyło i to znacznie. Jestem trochę w dupie finansowej teraz. No, zobaczymy. Oby zrobić to tak, żeby nie trzeba było sprzedać motocykla, <laughs> bo będzie lipa. No. No i co? Sezon bardzo fajny, sezon bardzo udany. Dużo pojeździłem, dużo postartowałem. Dużo ludzi poznałem. Jestem zadowolony. Nie jestem zadowolony pod tym względem, bo paru tematów nie udało mi się zrobić, ale co się odwlecze, to nie uciecze. Zrobię to w przyszłym roku.
Także teges. Coś tam się na pewno będzie działo. Kajetan z tematami zamiast się e, wykruszać, to się robi coraz dłuższy. E, w związku z fakiem padło tam parę ciekawych pytań. Na niektóre już miałem zrobione nagrania, na niektóre chciałem zrobić nagrania, a niektóre zrobię, bo pojawiła się ciekawa propozycja, także doszło kilka tematów do poruszenia. No i trzeba to będzie w końcu jakoś zrobić, no, wziąć się w garść i ponagrywać to wszystko, co miałem nagrać w tym roku i po prostu jakoś na bogato rzucić to wszystko w przyszłym sezonie, no. Mam nadzieję, że to się wszystko ładnie uda zrobić. No, także co, powiem wam, że jestem też dzisiaj trochę zmęczony, dlatego może nie jestem aż tak aktywny, ambitny i w ogóle, ale ostatnie dni były dla mnie dosyć męczące. No i do tego taka zimowa deprecha, tak? <laughs> Odstawiamy moto, koniec. Tak, sorry, taki mamy klimat. W takim kraju przyszło nam żyć, nie pojeździmy sobie dwadzieścia cztery godziny na dobę, dwanaście miesięcy w roku. Ale za każdym razem mimo wszystko zawsze jak się tego ten motocykl odstawia, to jest taka trochę jednak lipa. Takie poczucie, że ojej, ojej, ojej. Dlaczego? No niestety, bywa. Pies utonął, łańcuch pływa. O. A i kurde, wiecie, ta guma, to nie wiem, czy wam pokazałem. Nie, nie pokazałem wam jeszcze tego odcinka. Masakra, w ogóle ten odcinek wpadnie prawdopodobnie już dziś albo już jutro, także to będzie z takich bardziej e, aktualnych odcinków. Można powiedzieć, że bieżączka, ale ostatnią bieżączkę już wam nagrałem, także bez przesady. W każdym bądź razie zrobiłem dla was też odcinek, jak miałem jazdy z gumą. Nie wiem, czy widzieliście, czy nie widzieliście. Udało mi się wjechać na nit, a w zasadzie i nitowi udało się wbić w moją gumę. I tak jeżdżę sobie już od miesiąca na takim jednym device'ie. Generalnie pokażę wam na filmiku, jak to wyglądało, co i jak to. Niezły temat. <laughs> To tak abstrahując, abstrahując, odbiegając od tematu. No dobra, to ja się zbliżam do końca mojej wycieczki, także moi drodzy, dziękuję za uwagę. Dziękuję wam za wszystkie lajki, za e, wszystkie komentarze. Dziękuję wam e, również za konstruktywną krytykę w komentarzach. Ale tylko i wyłącznie za konstruktywną krytykę w komentarzach, bo niektóre komentarze są na zasadzie takiej nie, bo nie. Tak, bo tak, czyli są dosyć dziecinne.
Ale też znalazło się kilka, kilka komentarzy, w których faktycznie ktoś konstruktywnej krytyki udzielił. No, taka krytyka to jest, powiedziałbym, może nie tyle mile widziana, co dobrze odbierana przeze mnie. Ja zawsze wykazuję parę rzeczy, które można, nie wiem, czy poprawić, czy popracować, dopracować. W każdym bądź razie um, bardzo dużo osób wbiło na kanał w tym sezonie, w tym roku. E, wydaje mi się, że jest to tak, w tej chwili jest was około dwanaście tysięcy. E, na początku tego sezonu było coś pod trzy tysiące, czyli no tak, no można powiedzieć, że dziewięć tysięcy osób w tym sezonie e, na kanał weszło, znaczy zasubskrybowało mój kanał, także pozdrówki dla was, dzięki za, za te wszystkie subskrypcje. To bardzo miła, miła rzecz dla mnie, miła sprawa, że no, kanał cieszy się takim dobrym odbiorem z waszej strony. Mam nadzieję, że będzie was cały czas coraz więcej, coraz więcej i jeszcze więcej. <laughs> Także wiecie, lajkujcie, udostępniajcie, komentujcie, pokazujcie znajomym. Im was więcej, tym weselej. Im więcej osób na kanale, tym większa mobilizacja dla mnie, żeby zrobić coś ciekawego dla was. Także, także wbijajcie. Dla mnie każdy widz jest kimś ważnym, dlatego robię to tak, jak robię. I dalej będę to robić, mam nadzieję, coraz lepiej, bo są pewne plany na pewne ulepszenia w przyszłym sezonie, ale to zobaczymy w przyszłym sezonie. No i co, moi drodzy, standardowo widzimy się, słyszymy przy okazji kolejnej okazji, a na dzisiaj to już tyle. Także do usłyszenia prawdopodobnie w przyszłym sezonie, <laughs> a na pewno przy okazji kolejnej okazji. Na razie.